Witam, z tej strony Master, a to jest pierwszy odcinek z serii Mój Garaż, gdzie w sobotę jakoś co miesiąc będę pokazywać mój garaż oraz drzewka technologiczne. Właściwie będę to robić głównie dla siebie, ale też żeby tak pokazać, jakie linie robię, jakie czołgi mam obecnie w garażu i tak dalej. To na dzień dzisiejszy tak się prezentuje mój garaż oraz ilość kredytów, golda. Właściwie robię teraz, gram głównie chyba trzema czołgami amerykańskimi, bo XP T69, to bardzo fajny czołg, kupiłem go w sumie w ten poniedziałek, ale że nie miałem czasu praktycznie grać, to dzisiaj od poniedziałku, dzisiaj była sobota, teraz jest niedziela w sumie, to w sobotę zagrałem wczoraj pierwsze bitwy, właściwie drugą, no, pierwszą bitwę zagrałem w poniedziałek, potem dzisiaj pograłem i naprawdę bardzo fajny czołg. No muszę zarabiać kasę, bo jest mi potrzebna, to T34 teraz cisnę. T28 też expię, mam już 93 tysiące kredytów. No i kupiłem dzisiaj sobie Mardera, żeby zacząć tą nową niemiecką linię. Mam już 1700 expa i wymaksowany w sumie. Także jak będzie mi się chciało, będę mieć humor do tego, żeby grać tą linią, no to będę grać Marderem. W ogóle dzisiaj zagrałem w Plutonie, jakimś cudem zostałem przekonany, żeby zagrać szóstymi tierami, to tam pograłem trochę, chyba tam dwie bitwy tym czołgiem, ale na pewno więcej na razie nie zagram. Dobra, po kolei. Chińskie drzewko mam skończone, ale teraz jest ta promocja na 113, to teraz tak sobie pomyślałem, że chyba będę próbować cisnąć, bo dzisiaj jest 17 listopada, 2:30 dokładniej w nocy. I mam jeszcze trochę czasu, żeby chyba do 30 zdążyć. To mam 2 tygodnie na to, żeby zarobić jeszcze 3 miliony dokładnie. No ale że ja zawsze sobie tak z milion chcę zostawić, to 4 miliony muszę zarobić. Także chińskie drzewko to może pierwszą dziesiątkę kupię. No francuskie drzewko nie mam na razie żadnych planów. Tutaj raz na jakiś czas, jak tam piątym tierem coś zagrać, ktoś mnie przekona, no to biorę tego S35. No i może kiedyś dojdę do tego Fosza, na razie jakoś nie chce mi się za bardzo, nie potrzebuję Fosza. W niemieckim drzewku to dawno go nie tykałem, ale teraz zacząłem robić tą nową niemiecką linię, tego Mardera 38 kupiłem. Kosztowało mnie to, <coughs> przepraszam, kosztowało mnie to jakieś 135 tysięcy, także nie 125, także sporo kasy mi przez to ubyło.
Ale zupełnie zapomniałem o tym, że czwarty tier może tyle kosztować. No i niestety musiałem wydać sporo kasy na to. Dobra, ale żarty na bok. Następne drzewko to jest drzewko brytyjskie, w którym na razie nie mam zamiaru nic robić. Jeszcze tam pod koniec wakacji, tę AT8 we wrześniu chyba nawet, grałem nią, wyekspiłem tą AT8, bo miałem zamiar dojść do FV, ale jakoś mi minęła ochota na dojście do FV. Ja wolę medy, preferuję medy niż te TDki. Medy są najlepsze. Tutaj właśnie, jak mówiłem, T69 robię. T69. Już mam na nim 11 tysięcy expa, właśnie na razie zbieram na ten silnik najlepszy. Jak najwięcej mobilności mi się na nim przyda. Ostatnio też tego T71 sprzedałem, właśnie w poniedziałek. T28, no to już mam sporo w sumie na nim expa. Ale przed chwilą stwierdziłem, że zostawię właściwie jedyny czołg, jakim teraz będę grać, bo i tak mało gram. Nie mam praktycznie czasu. I się w końcu wezmę za siebie, bo mi się na razie za bardzo nie chce grać. Tam właściwie głównie wrzucam bitwy raz na jakiś czas na YouTube'a. A tak to jestem zajęty bardziej nauką teraz, ale tego T34, tylko T34 będę teraz grać. Dzisiaj poszło w ruch tam kilkanaście tysięcy expo, bo chciałem wymaksować, właściwie nie wymaksować, ale zbadać tego Mardera. No i wymaksować silnik i gąski na T69, bo brakowało mi trochę mobilności na nim. Także teraz będę cisnąć tylko T34, no bo T34 potrzebuje sporo kasy, żeby zarobić na tą chińską 113. No i ostatnie drzewko. Drzewko rosyjskie, na którym na razie nic nie robię, też dawno go nie ruszałem, nie mam żadnych planów. Wszystkie czołgi, jakie mnie... A przepraszam, jeden zapomniałem o <clears throat> moim ulubionym czołgu, najlepszym czołgu w WOcie, czyli T54. Może kiedyś dojdę do tego T62, ale na razie nie gram tym T54. Głównie skupiłem się na tych Amerykańcach. No i wszystko, co tak naprawdę chciałem, to już mam. Obiekt 263 jakoś nigdy mnie tak bardzo nie... Nie chciałem go nigdy tak za bardzo mieć. Obiekt 268, no to to jest oczywiście fajny czołg. Bardzo chciałem go mieć, to był pierwszy taki, który naprawdę bardzo mi się podobał. No i do niego doszedłem, byłem zadowolony z niego, ale nie mam za bardzo czasu. Obiekt 140 to samo, równie genialny czołg. IS-7 też bardzo dobry moim zdaniem. W ogóle na tym też, no... Chyba najwięcej zagrałem na tej dziesiątce. Najwięcej bym grał obiektem 140. Obiektem 140, ale nie mam czasu. No, także tak się prezentują na dzień dzisiejszy moje drzewka. Właściwie to są moje statystyki. Dzisiaj sobie podwybiłem trochę, grając w Plutonach Minratio.
Właśnie przed chwilą skończyłem granie. A są moje staty. Tak, tutaj według tieru. Zobaczę, właśnie miałem zobaczyć, bo grałem tym T28 przed chwilą, ale nie najlepiej. Nie najlepszy mam na nim damage na bitwę. Tutaj ostatnie bitwy, tu miałem jedną epicką bitwę. Może nie tyle jakąś epicką, co dosyć ładną, to nie ta. A ta w tej bitwie było ciekawe to, że no Wutek na mnie wyjechał z Panterą i naprawdę to, może kiedyś to wrzucę, bo tam nawet epicka końcówka była. To nie to chyba, to jest... O, to ta bitwa była, to może ją wrzucę, bo ona była całkiem ładna. Dobra, ale no i tak prezentują się moje drzewka, tak prezentuje się mój garaż na dzień dzisiejszy, dokładniej na 17 listopada. To jest niedziela, 2:35 dokładnie. No to są moje czołgi. Jak mam, właściwie miałem zamiar to robić, bo bardzo lubię sobie tak patrzeć, jak miałem na przykład, nie wiem, tam załóżmy w marcu 2013, jakie drzewko miałem, w jakim etapie i tak dalej. No i w wakacje się zacząłem robić takie rzeczy, że zacząłem robić screeny po prostu, ale pomyślałem, że w takiej wersji jako filmik to będzie fajniej. Ja dziękuję za uwagę, jeśli wam coś się to podobało, no to możecie oczywiście dać łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, dlatego że będę tutaj publikować bardzo dużo bardzo dobrych bitew, właściwie same dobre bitwy. Będą się tu pojawiać właściwie 3 serie z WOTA. No to jest czwarta teraz, czyli tam Good Game to są bitwy, to są powtórki z WOTA, moje powtórki, które są jakieś tam dobre pod jakimś tam względem, że zrobiłem coś fajnego, albo fajny wynik, albo jakiś tam fajny moment był. Kolejną rzeczą to jest Pluton z Masterem, są bitwy na żywo i one są dobre. Nie będę tam wrzucał jakichś beznadziejnych bitew, ale nie będą tam, na przykład zdarzy się tam jakaś słabsza bitwa, ale ze względu na to, że słuchanie tego TS-a całego, co się dzieje podczas bitew, to zazwyczaj jest dosyć śmieszne, no to to też są dosyć ciekawe moim zdaniem rzeczy. No i High Skilled to są bitwy, które mi wysyłacie. No i to są tam też dużo dobrych bitew, no właściwie same takie bardzo dobre bitwy komentowane przeze mnie. No i może raz na jakiś czas będę robić kompilację takich dobrych momentów graczy, to jest WoT Epic Actions. A ja dziękuję za uwagę, coś mnie ten kaszel męczy. Także do zobaczenia w następnej bitwie. Cześć.